Łukasz Maciejewski, witam Państwa po krótkiej przerwie i zapraszam na program W cztery oczy. Dzisiaj odpoczywamy nieco od polityki, którą żyliśmy w ostatnich tygodniach i porozmawiamy o medycynie estetycznej, a dokładnie o problemie, jakim ta medycyna może być dla młodych ludzi. Moim i Państwa gościem pani Kinga Lewandowska, prezes Lawenda Clinic. Dzień dobry Pani.
Dzień dobry i witam wszystkich.
Dla wprowadzenia w temat, co rozumiemy przez medycynę estetyczną?
Przez medycynę estetyczną rozumiemy przede wszystkim zabiegi estetyczne oczywiście, ale zabiegi przede wszystkim iniekcyjne, które naruszają ciągłość naskórka, czyli wykonane igłą.
Iniekcyjne, czyli? Eee, no brzmi groźnie nieco.
Brzmi groźnie, aczkolwiek to nie jest takie groźne, jakie by się wydawało. I przede wszystkim nie aż takie bolesne, jakby się też mogło wydawać.
Chociaż igła źle się wielu osobom kojarzy, ale na pewno lepiej niż nóż chirurgiczny. Jak rozumiem, medycyna estetyczna noża chirurgicznego nie używa.
Oczywiście. Nie używa przede wszystkim.
Czyli to są te wszystkie rzeczy związane z upiększaniem ciała właśnie bez użycia chirurgii, tak?
Tak, dokładnie.
A co możemy poprawić dzięki medycynie estetycznej?
Możemy przede wszystkim poprawić owal twarzy, możemy poprawić wygląd ust, możemy też usunąć zmarszczki. No i wydaje mi się, że to głównie, ale jeszcze oczywiście możemy troszeczkę skórę zastymulować.
Hmm, czyli?
Czyli na przykład możemy wykonać zabiegi z użyciem stymulatorów tkankowych, na przykład, które będą powodowały, że skóra będzie zagęszczona. Więc to nie jest tylko, to nie są tylko zabiegi, które jakby zmieniają rysy, tak? Tylko to są też zabiegi, które są zabiegami regeneracyjnymi.
Mówi Pani cały czas o twarzy. Czy medycyna estetyczna sprowadza się wyłącznie do twarzy?
Nie. Można też wykonywać zabiegi na przykład na ciało, na dłonie, tak? Dekolt.
Spojrzała Pani na moje dłonie w tym momencie.
Tak. <laughs>
Pewnie, pewnie nie jedną rzecz dałoby się w moim wypadku poprawić, ale nie o tym będziemy rozmawiać. Będziemy rozmawiać o tym, czy te zabiegi są bezpieczne.
Te zabiegi są z reguły bezpieczne, ale są wtedy bezpieczne, kiedy wykonujemy odpowiedni um, wywiad zabiegowy. Tak? Jeśli e, klient nie ma żadnych przeciwwskazań do wykonania zabiegu, to nie powinno nic się zdarzyć, co mogłoby być e, niebezpieczne.
Czyli tak samo jak w przypadku wizyty u jakiegokolwiek lekarza.
Powiedzmy.
Dlaczego powiedzmy, jeśli idziemy do lekarza, to każdy lekarz przepisu-, przepisując nam lek lub jakiś inny rodzaj rehabilitacji, pyta nas o inne rzeczy, właśnie żeby wykluczyć e, ewentualne powikłania, które mogą wystąpić albo właśnie przeciwwskazania.
Jakby te przeciw... Oczywiście, tylko jakby wywiad to też jest jedno, ale jakby organizm to też jest drugie w ten sposób. Bo jakby podając coś e, iniekcyjnie, czyli jak już tutaj omówiliśmy, że to jest igłą, jakby mm, działamy trochę na cały organizm, czyli mogą wystąpić jakieś reakcje alergiczne, które są jakby trochę niepożądane, jakby tutaj ujmując.
Mhm. Czyli bezpieczne, ale nie do końca. Tak, tak, tak powinna brzmieć Pani odpowiedź.
Tak, no może, może tak, może tak.
A co y, jeśli chodzi o osoby młode, bo ich dotyczyć ma nasza dzisiejsza rozmowa przede wszystkim?
Czy ja zauważam przede wszystkim taki trend, że coraz więcej młodych osób korzysta z tej medycyny estetycznej i wydaje mi się, że staje się to troszeczkę niepokojące na pewno. Bo jakby medycyna estetyczna nie jest po to, żeby jakby całkowicie zmieniać człowieka, tak? Tylko jakby też tutaj rozmawialiśmy o, o na przykład wypełnianiu ust, że jeśli usta nie wyglądają symetrycznie do całej twarzy, tak, czyli mamy powiedzmy zwężoną górną e, wargę, e, no to faktycznie ten zabieg ma wskazanie. A teraz jakby dochodzi do takich sytuacji, że po prostu osoby wyglądają zbyt przerysowanie.
Ale użyła Pani słowa, że, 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 że problem jest niepokojący. A co dokładnie Pani niepokoi? Czy skala tego problemu, to znaczy, że coraz więcej osób młodych korzysta z medycyny estetycznej, choć być może nie, nie musiałyby, tylko jest taka moda, czy też to, jak się próbują zmienić?
Mhm. Wydaje mi się trochę i jedno, i drugie. Ze względu na to, że jakby powstają troszkę takie kanony, w, przede wszystkim w social mediach. Czyli nawet są filtry, gdzie możemy zmienić właśnie rysy twarzy, czyli tutaj to można wykonać na przykład wypełniaczami, e, czy też usta można powiększyć poprzez filtr, więc jakby takie osoby są cały czas bodźcowane, e, jak one mogą wyglądać, więc one po prostu chcą dążyć do, w cudzysłowie, tego ideału. A tak naprawdę e, robi się tak, że każdy wygląda bardzo podobnie, tak?
Mhm.
A mm, tracimy tą wyjątkowość.
Czyli najpierw, najpierw zostawmy przy, zostańmy przy tym, czy to jest potrzebne.
Mhm.
Rozumiem, że w wielu sytuacjach jest tak, że zabiegi nie są potrzebne, tylko osoby młode chcą wyglądać jak na przykład idolki.
Oczywiście. Tak, jak na przykład influencerki, tak? Jakby patrząc na jedną z takich e, najbardziej topowych influencerek, uważam, na świecie, na przykład na Kylie Jenner, gdzie tak naprawdę e, jest profil Kylie, e, czyli to jest metoda po prostu podawania kwasu hialuronowego w odpowiednie miejsca, czyli robioną tak zwaną wolumetrię, żeby mieć tak samo, taki sam profil jak Kylie Jenner na przykład.
I czasem zdarza się to w przypadku osób, które, jak rozumiem, którym, mówiąc wprost, niczego nie potrzeba zmieniać.
Oczywiście, że tak.
Mhm. I to robi się e, z tego problem społeczny?
Uważam, że tak.
To to jest jedna sprawa, że coraz więcej osób sięga po tego typu zabiegi, chociaż nie, chociaż, chociaż nie ma takiego uzasadnienia. A druga sprawa to jak próbują się zmieniać, tak?
Mhm.
E, czy czasem wychodzi karykaturalnie?
Katuralnie? Uważam, że tak. Ale też jest jeszcze jeden e, problem, że jest coraz większa dostępność tych usług. Im jest większa dostępność, tym jest więcej osób, które korzysta i jest więcej osób, które wykonuje to w sposób niewłaściwy.
A co sobie dziewczyny najczęściej zmieniają? Bo jak rozumiem, problem dotyczy głównie pań.
No, przede wszystkim zmieniają rysy twarzy i powiększają usta. Nadmiernie, może tak to trzeba też ująć.
E, czy taka zmiana jest zmianą, mm, co do której osoba wykonująca zabieg nie ma nic do powiedzenia?
Oczywiście, że ma do powiedzenia. Ja wielokrotnie e, odmawiałam zabiegów. E, właśnie przede wszystkim młodym osobom, młodym dziewczynom, które chciały e, nadmiernie powiększyć usta. Dlatego, że to nie jest jakby... Ja bym się pod tym nie podpisała, może tak powiem.
No ale z drugiej strony zarabia pani na tym. I czy to panią powinno interesować, jak osoba, która od pani wychodzi, będzie wyglądała?
No, oczywiście, że tak, bo ym, ja, tak jak już powiedziałam, nie, nie chcę się podpisywać. Ja jakby, moją etyką jest, żeby wyglądać naturalnie. I jakby od samego początku, czyli już od prawie sześciu lat, e, wykonując zabiegi nie tylko z, medycy- z zakresu medycyny estetycznej, ale też e, pielęgnacyjnej, e, nigdy nie chciałam, żeby ktoś wyglądał gorzej, niżeli przed.
Mhm. Ale zdarza, ja, zdarza się także mnie, laikowi w tych sprawach, widzieć osoby, co do których mam podejrzenie, że coś tam sobie wstrzyknęły.
Mhm. Mhm.
To znaczy, że ktoś popełnił błąd. Czyli jednak są osoby, które decydują się na zabiegi, mimo że wiedzą, że może to nie wyglądać dobrze.
Znaczy z reguły po prostu jakby mówi się, że medycyna estetyczna, estetyczna ma być wtedy wykonywana, kiedy jest na to wskazanie, ale przede wszystkim tak, żeby nie było widać, że ktoś cokolwiek miał wykonywane. Czyli to ma być sposób naturalny.
Przychodzi do pani młoda osoba i mówi, chciałabym się poprawić.
Mhm.
Tutaj mi brakuje, tutaj mi brakuje. Co pani robi?
Przede wszystkim no, młoda osoba, lat ile?
No szesnaście na przykład.
No to już takiej osobie nie wykonam zabiegu, ze względu na to, że musiałaby przyjść z rodzicem, to jest raz, więc podejrzewam, żebym z rodzicem musiała też porozmawiać na ten temat, czemu jest taka decyzja, a nie inna do wykonania zabiegu.
No, umówmy się, że ten rodzic po drugi, na drugi dzień przychodzi, mówi, jest moja zgoda, proszę tutaj zająć się moją córką.
Tak. Nie, ja bym nie wykonała zabiegu, bo dla mnie to jest po prostu nieetyczne.
I tyle.
Chyba żeby coś rzeczywiście w tej twarzy było nie tak. To co wtedy?
No tak, no czasami, czasami mamy um, jakieś, ulegamy jakimś wypadkom i faktycznie po prostu możemy przy medycynie estetycznej coś naprawić, co zostało zepsute, ale nie mamy coś psuć w ten sposób.
A może zdarzyć się sytuacja, w której zabieg zostanie wykonany i potem ktoś żałuje? Czy to mogą...
No, bardzo często. Mm, bardzo często i to jest wiele osób po prostu już bardziej w okresie dorosłości, tak, że jednak wykonywało dane zabiegi e, i po prostu chcą jakby te zabiegi usunąć, czyli jak na przykład przy kwasie hialuronowym usieciowanym, to wtedy po prostu rozpuszczamy, o, w ten sposób.
Czy w medycynie naturalnej, estetycznej jest tak, że można prawie wszystkie wasze działania cofnąć?
Tak, tak, prawie wszystkie, bo jakby musimy też pamiętać o tym, że kwas hialuronowy usieciowany to jest postać trochę takiego implantu, który się wchłania, ale on też będzie rozciągał skórę, więc automatycznie też później trzeba też wykonywać zabiegi regeneracyjne. No, kwas lubi się też przemieszczać, więc no naprawdę jest dużo różnych następstw, ale też jakby badania pokazują, że ten wypełniacz potrafi być bardzo długo w tkankach.
Mówiła Pani w naszej rozmowie, od tego rozpoczęliśmy, że problem nadużywania zabiegów medycyny estetycznej wśród młodzieży robi się coraz poważniejszy, coraz większy. Jak przeciwdziałać temu zjawisku?
Powiem tak, przeciwdziałanie to by było wtedy, kiedy osoby wykonujące zabieg przede wszystkim by bardziej świadomie wykonywały dane zabiegi, bo tak naprawdę od nas zabiegowców, od nas osób wykonujących zabiegi zależy, czy ten zabieg będzie wykonany, tak? Czyli jeśli e, będzie większa świadomość wśród, wśród osób wykonujących te zabiegi, to wydaje mi się, że będzie też mniej takich osób, uważam, poszkodowanych.
Mówi Pani tylko o jednej stronie medalu, a ta druga strona, czyli nie ma Pani pomysłu, jak odwrócić trendy i zjawisko wśród młodzieży? Nie da się tego zrobić?
Powiem tak, no mm, ciężko jest. Ciężko jest, bo tak naprawdę no, ja mogę uświadamiać, tak? Więc to jak też działam w sieci, e, uświadamiam, więc też czuję się trochę osobą odpowiedzialną, pomimo e, też nie tylko tego e, po stronie zabiegowca, ale też osoby, która działa w internecie, tak? Em, czy odwrócić? Ciężko, ciężko po prostu mi na ten moment jakby znaleźć rozwiązanie tego.
Kampania społeczna, e, jakaś śliczna, niezniszczona twarz e, znanej aktorki lub, e, lub, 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 lub e, przedstawicielki jakiegoś sportu, która by zwróciła się do młodych ludzi, mówiąc: słuchajcie, wyglądacie świetnie, nie musicie nic poprawiać.
W sumie bardzo dobry pomysł by był. Tak, to też, też, też by było rozwiązaniem.
Może, może jakiś pomysł. E, bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że kilka osób przed niezbyt potrzebnymi zabiegami udało nam się przestrzec.
Ustrzec.
Tak jest. Kinga Lewandowska, prezes Lawenda Clinic. Bardzo dziękuję Pani za rozmowę.
Że dziękuję ślicznie.
Dziękuję także Państwu i do zobaczenia w kolejnych programach.
Do zobaczenia.